Święta tuż, tuż, a więc życzę wszystkim zdrowych, wesołych, radosnych świąt, dużo prezentów, obżartych brzuchów i szczęśliwego nowego roku. Bawcie się dobrze.
Hi everyone, I'd, I would like to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Please stay safe, enjoy your time with family and friends, and I'll see you in twenty twenty-two.
W związku ze zbliżającymi się świętami chciałem życzyć wszystkim zdrowych, wesołych świąt w rodzinnej atmosferze, żeby one były udane, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia na stadionie.
Hey everyone, it's J M O here. I'm currently back in Australia enjoying the beautiful sunshine and spending time with friends and family and just catching up with everybody. I'd like to wish everyone a very Merry Christmas and a safe and Happy New Year. And I'm looking forward to seeing everyone in March, and um, hopefully we can have a great year next year. I'm looking forward to it, uh, working hard, training hard, and um, yeah, I'm, I'm looking forward to it, and um, I hope you are too. So have a lovely holidays.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć każdemu zdrowych, spokojnych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim kibicom wesołych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze oraz szczęśliwego Nowego Roku.
W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Hey everyone, David Bellego here. I wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. And I can't wait to see all the fans at the stadium in twenty twenty-two. Bye bye.